Witaj w kolejnym odcinku Zona o-PATENT-owana, gdzie zagłębiamy się w tematy związane z ochroną własności intelektualnej. W dzisiejszym odcinku omówię podstawowe regulacje prawne, procedury zgłaszania wyników pracy do ochrony, a także powiem Tobie, gdzie możesz uzyskać wsparcie, jeśli byłbyś zainteresowany ochroną swoich rozwiązań. Ja nazywam się Agnieszka Netter i jestem kierownikiem Centrum Własności Intelektualnej Politechniki Poznańskiej. Na co dzień pomagam całej społeczności akademickiej w ochronie własności intelektualnej na każdym etapie pracy. Pomagam przygotować opisy wynalazków, wzorów użytkowych i przemysłowych oraz znaków towarowych. Nasze centrum prowadzi również postępowania przed urzędami patentowymi, a także organizuje szkolenia pozwalające zrozumieć, jak chronić nowatorskie pomysły. Nie przedłużając, zapraszam do słuchania. W dzisiejszym świecie, w którym wiedza i innowacje są kluczowymi czynnikami rozwoju, ochrona własności intelektualnej staje się nieodzownym elementem działalności każdej instytucji akademickiej. Zadasz mi pewnie pytanie, dlaczego ochrona własności intelektualnej jest ważna dla naszej uczelni. Ponieważ dzięki niej możemy zabezpieczyć wyniki naszych badań i twórczości przed nieuprawnionym wykorzystaniem. Ponadto odpowiednia ochrona umożliwia komercjalizację wyników pracy badawczej, co może przynieść korzyści zarówno autorom, jak i samej uczelni. Zrozumienie tych zasad jest tak naprawdę kluczowe dla każdego, zarówno dla studenta, jak i pracownika naukowego. Dzięki nim możesz efektywnie chronić i wykorzystywać swoje intelektualne osiągnięcia. W czasie spotkań z twórcami padają słowa, że uczelnia wymaga i ustala zasady dotyczące własności intelektualnej, które utrudniają naukowcom pracę. Musisz zgłaszać pozostałe wyniki, pamiętać o czytaniu umów, na podstawie której dochodzi do powstania np. wynalazków. Padają pytania, z czego wynikają nałożone na ciebie jako twórcę obowiązki. Otóż <laughs> wynikają one po prostu z regulaminu zarządzania prawami autorskimi i prawami pokrewnymi oraz prawami własności przemysłowej oraz zasad komercjalizacji wyników działalności naukowej Politechniki Poznańskiej dotyczącego własności intelektualnej, który jest zgodny z krajowymi i międzynarodowymi przepisami prawa. Główne akty prawne, na których się opieramy, to Ustawa o prawie autorskim i prawach pokrewnych oraz Ustawa Praw własności przemysłowej, ustawy o szkolnictwie wyższym i Kodeksu pracy. Główne akty prawne, na których się opieramy, to Ustawa o prawie autorskim i prawach pokrewnych oraz Ustawa Praw własności przemysłowej, a także ustawy o szkolnictwie wyższym i Kodeksu pracy. Już teraz wiesz, że zapisy regulaminu nie są pomysłem władz uczelni i osób pracujących w uczelni, a wynikają bezpośrednio z ustaw, o których wspomniałam. Jakie są zasady ochrony wyników pracy badawczych, projektów i innych form twórczości? Regulamin zarządza prawami własności intelektualnej należącej do Politechniki z uwzględnieniem praw twórców, w szczególności pracowników, doktorantów i studentów. Określa prawa i obowiązki Politechniki Poznańskiej i twórców w zakresie ochrony i korzystania z praw autorskich oraz praw własności przemysłowych. Ale nie wskazuje on tylko obowiązków. Dowiesz się z niego również, jakie obowiązują zasady wynagrodzenia twórców, zasady i procedury komercjalizacji i zasady korzystania z majątku uczelni, wykorzystywanego do komercjalizacji oraz świadczenia usług w zakresie działalności naukowej. Pamiętaj, że wszystkie rezultaty działalności naukowej i twórczej, które powstają w ramach pracy na uczelni, są chronione zgodnie z tymi zasadami. Podsumowując, już teraz wiesz, że praktycznie prawie każdy element twojej pracy intelektualnej na uczelni reguluje ten dokument. Z doświadczenia powiem tobie, że warto go czytać, zanim urzeczywistnisz i wprowadzisz w życie twój pomysł. Kogo obowiązuje regulamin?
Obowiązuje pracowników uczelni, osób nie będących pracownikami uczelni, w szczególności doktorantów, stażystów, stypendystów, naukowców wizytujących oraz innych osób, jeśli stanowi tak umowa zawarta pomiędzy uczelnią a tymi osobami, lub osoby te wyraziły zgodę na stosowanie niniejszego regulaminu. Pamiętaj o regulaminie, w szczególności kiedy do współpracy zapraszasz studentów, pracowników innych uczelni czy firm. I w jakich przypadkach stosuje się ten regulamin? Stosuje się go do wyników powstałych w ramach działalności naukowej prowadzonej w uczelni oraz know-how związanego z tymi wynikami, w tym takich, które po pierwsze zostały stworzone przez pracowników uczelni w ramach wykonywania przez niego obowiązków wynikających ze stosunku pracy lub powstały w ramach umowy pomiędzy uczelnią a innym podmiotem, w takim zakresie, w jakim uczelnia nabywała prawa do wyników, lub zostały nabyte przez uczelnię od osób trzecich. Czego dotyczy regulamin? Dotyczy po prostu wyników twojej pracy, które mogą mieć różne formy. Mogą to być zarówno utwory, jak publikacje naukowe, jak i wynalazki, wzory użytkowe, wzory przemysłowe czy znaki towarowe. W skład wyników prac mogą wchodzić także oprogramowania komputerowe, know-how czy bazy danych. Część tych wyników chroniona jest ustawą o prawach autorskich i prawach pokrewnych. Prawa autorskie chronią wszelkie dzieła literackie, naukowe, artystyczne i programy komputerowe. Przysługują one autorowi automatycznie od momentu stworzenia dzieła, ale mogą również przysługiwać uczelni lub innemu podmiotowi, jeśli prawa te powstały na podstawie konkretnej umowy, np. o pracę czy dzieło. Obejmują one zarówno prawa majątkowe, jak i osobiste. Prawa majątkowe pozwalają autorowi na czerpanie korzyści finansowych z eksploatacji dzieła, podczas gdy prawa osobiste zapewniają uznanie autorstwa i nienaruszalność treści dzieła. Wyniki takie jak wynalazki czy patenty, wzory użytkowe, wzory przemysłowe, znaki towarowe i inne chroni ustawa o prawie własności przemysłowej. Patent jest formą ochrony wynalazku, który jest nowy w skali światowej, posiada poziom wynalazczy i nadaje się do przemysłowego zastosowania. Aby uzyskać patent, należy złożyć wniosek do Urzędu Patentowego, który przeprowadzi szczegółową weryfikację wynalazku. Proces ten może być skomplikowany, dlatego uczelnia oferuje Tobie wsparcie w przygotowaniu dokumentacji patentowej. Mamy przygotowane instrukcje, które przeprowadzą Ciebie przez proces przygotowania opisu, ale nie ma to jak rozmowa, więc pamiętaj, że pracownicy Centrum Własności Intelektualnej Politechniki Poznańskiej są do Twojej dyspozycji i zawsze chętnie w centrum odpowiemy na Twoje pytania. Ale prawa własności przemysłowej to również wzory użytkowe, znaki towarowe, wzory przemysłowe i know-how, które w Politechnice również zgłaszamy do Centrum Własności Intelektualnej za pomocą systemu SIN. Jakie są prawa i obowiązki studentów oraz pracowników? Każdy student i pracownik naukowy ma prawo do ochrony swoich wyników pracy. Jednak istnieją także określone obowiązki, choćby takie jak informowanie uczelni o wszelkich wynikach prac, które mogą być przedmiotem ochrony. Właścicielem wyników prac jest zazwyczaj uczelnia, ale autorzy mają prawo do uzyskania odpowiedniego wynagrodzenia i uznania ich autorstwa. Jakie masz obowiązki jako twórca, na przykład wynalazku, który przygotowałeś na naszej uczelni? Po pierwsze, niezwłocznie musisz powiadomić uczelnię o powstaniu wyniku oraz przekazać uczelni wszystkie informacje dotyczące tego wyniku. Po drugie, podjąć wszelkie czynności umożliwiające uczelni ochronę, komercjalizację i korzystanie z wyniku, czyli na przykład przygotować opis wynalazku wraz ze wskazaniem rezultatów Twoich badań, żeby na podstawie tego opisu można było przygotować na przykład opis wynalazku. Po trzecie, zachować poufność wyniku. Wszelkie informacje dotyczące wyniku, których ujawnienie mogłoby pozbawić uczelnię możliwości uzyskania ochrony prawnej lub gospodarczego zastosowania, nie może być ujawnione osobom trzecim, chyba że uczelnia wyrazi na to zgodę na piśmie.
Pamiętaj, że zanim coś opublikujesz, zastanów się, czy nie warto byłoby Twojego wyniku zgłosić, na przykład jako wynalazek do Urzędu Patentowego. Wcześniejsza publikacja Twoich wyników może uniemożliwić nam uzyskanie patentu. Po czwarte, Twoim obowiązkiem jest również ściśle współpracować z uczelnią w celu zapewnienia ochrony i komercjalizacji wyniku. Bywa, że przygotowane przez Ciebie opisy wymagają uzupełnień, wtedy zapraszam Ciebie do współpracy. Pamiętaj, że wygląd opisu wynalazku czy wzoru użytkowego również jest uregulowany przez ustawę o prawie własności przemysłowej, a rozporządzenia w sprawie dokonywania i rozpatrywania zgłoszeń wynalazków i wzorów użytkowych, a także urzędów patentowych. Dane, które od Ciebie pozyskujemy, a które są istotnymi elementami opisu, nie są naszym wymysłem, a szczegółowo określają je wspomniane dokumenty. Jakie są więc Twoje uprawnienia, jeśli jesteś autorem, współautorem wspomnianych wyników? Jesteś uprawniony do publikacji wyniku, jednak należy podjąć tu czynności umożliwiające ochronę, komercjalizację i korzystanie z wyniku uczelni. Pamiętaj o tym, o czym mówiłam wcześniej. Nie zawsze upowszechnienie Twoich wyników publikacji powinno mieć pierwszeństwo. Zgłoszenie wynalazku czy wzoru użytkowego do Urzędu Patentowego musi mieć pierwszeństwo przed publikacją. Możesz również korzystać z wyników w dalszej pracy naukowej, a także masz prawo do zysków z komercjalizacji wyniku na zasadach określonych regulaminem. Ale w takim razie jakich działań zabrania Tobie regulamin? No nie jesteś uprawniony po pierwsze do udostępniania wyniku osobom trzecim przed poinformowaniem uczelni o powstaniu wyniku oraz uzyskaniem zgody na jego udostępnianie. Nie jesteś też uprawniony do tego, aby podejmować działania zmierzające do komercjalizacji wyniku bez uprzedniej zgody uczelni, a także nie jesteś uprawniony do zaciągania względem osób trzecich jakichkolwiek zobowiązań dotyczących gospodarczego wykorzystania wyniku, w szczególności w celu jego wdrożenia bez pisemnej zgody uczelni. Ale nie tylko ty masz prawa i obowiązki wobec Politechniki. Uczelnia też takie posiada, ponieważ uczelnia ma obowiązek po pierwsze podjąć decyzję w sprawie komercjalizacji wyniku oraz poinformowania twórcy będącego pracownikiem o podjętej decyzji. Tę procedurę rozpoczynasz właśnie w Centrum Własności Intelektualnej. Uczelnia ma także obowiązek poinformowania twórcy o osiągniętych korzyściach oraz wypłaty wynagrodzenia na zasadach przewidzianych regulaminem lub innych wynikających z zawartych umów. Pamiętaj, że czekają na Ciebie realne korzyści finansowe z tytułu sprzedaży wyniku, którego jesteś autorem lub współautorem. Uczelnia ma również obowiązek złożenia twórcy będącemu pracownikowi uczelni oferty zawarcia umowy o przeniesieniu praw do wyników. Jakie uprawnienia również posiada uczelnia? No, uczelnia po prostu posiada uprawnienia do nieodpłatnego korzystania z wyników dla celów badawczych i dydaktycznych, w tym udostępnienia ich pracownikom, studentom lub doktorantom w celach niekomercyjnych. Również może korzystać z wyników we własnym zakresie w sposób przynoszący dochód, a także może udostępniać wyniki w celach komercyjnych podmiotom zewnętrznym na warunkach ustalonych w odrębnej umowie, a także występować do Urzędu Patentowego Rzeczypospolitej o przyznanie praw wyłącznych do wyników posiadających zdolność patentową lub rejestrowaną. W dużej części wyników uczelnia jest właścicielem powstałych wyników i tylko ona może decydować, co będzie chronione. Padają również pytania, a co w przypadku ustalenia stosunku pracy z autorem własności intelektualnej? Z chwilą ustalenia stosunku pracy autor po pierwsze zobowiązany jest przekazać uczelni wszystkie informacje dotyczące stworzenia wyników, a po drugie nie może bez zgody uczelni wykorzystywać lub stosować tych wyników w dalszej działalności zawodowej. I tutaj właśnie też nasuwa się nam takie pytanie, gdzie w ogóle zgłosić ten wynik, który chcemy chronić. No i tutaj jeśli mówimy o Politechnice Poznańskiej, no to zgłaszamy takie wyniki tylko i wyłącznie do Centrum Własności Intelektualnej, ponieważ zgłoszenie w Politechnice dokonuje państwo przez System Informacji Naukowej, co w skrócie jest nam tutaj znane jako SIN.
Pewnie też interesuje Cię, czym tak naprawdę jest to Centrum Własności Intelektualnej Politechniki Poznańskiej. Centrum to po prostu przestrzeń, w której znajdziesz odpowiedzi na pytania dotyczące własności intelektualnej. To miejsce, w którym pracownicy pomogą Tobie w opracowaniu strategii w zakresie własności intelektualnej oraz wspólnie z nimi zrealizujesz działania mające na celu ochronę Twoich wyników. Na co dzień pracownicy centrum ściśle współpracują z rzecznikiem patentowym reprezentującym Politechnikę przed urzędami patentowymi. To właśnie w centrum składasz wnioski patentowe, które jeśli są prawidłowo przygotowane, trafiają do rzecznika. W tym miejscu sprawdzana jest również sytuacja prawna zgłaszanego rozwiązania. Tu również dowiesz się na bieżąco o postępach prac złożonych w Urzędzie Patentowym. Centrum czuwa nad terminowością spraw i opłat związanych z własnością intelektualną, które dokonują w imieniu uczelni. Poza tym dużo czasu pracownicy centrum przeznaczają na osobiste konsultacje z autorami wyników w zakresie praw własności intelektualnej. Więc jeśli masz jakieś pytania, to śmiało umów się na spotkanie. Z mocy umowy podpisanej pomiędzy Politechniką Poznańską a Urzędem Patentowym Rzeczypospolitej Polskiej, Centrum świadczy darmowe usługi konsultacyjne w zakresie praw własności przemysłowej dla każdego, kto będzie tej wiedzy potrzebował. Zapraszamy każdego, w tym oczywiście całą naszą społeczność akademicką Politechniki Poznańskiej, do skorzystania z tej możliwości. Pamiętaj proszę również o szkoleniach, wykładach, podcastach, prezentacjach, aplikacjach, jakie dla Ciebie mamy, a które mają przeprowadzić Ciebie przez ten trudny temat, którym jest właśnie własność intelektualna. W 2024 roku Urząd Patentowy wyróżnił naszą pracę i przyznał nam pierwsze miejsce wśród 25 podobnych ośrodków. Poza tym w 2023 roku jako uczelnia zajęliśmy trzecie miejsce w rankingu urzędu pod względem uzyskanych patentów wśród uczelni wyższych, co stanowi nagrodę twórców uzyskanych praw i centrum, które zarządzało pracami, których zwieńczeniem było zgłoszenie wyników do urzędu. I tak na sam koniec, ostatnim takim pytaniem, które często przewija się na konsultacjach, jest pytanie tak naprawdę, kiedy zgłaszać powstałe wyniki. No i tutaj nam regulamin mówi, że autor czy twórca powinien niezwłocznie powiadomić uczelnię o powstaniu wyniku i przekazać wszystkie informacje dotyczące tego wyniku. A z doświadczenia po prostu mówię, przyjdź i porozmawiaj w centrum o twoim wyniku, zanim nabierze on realnych kształtów, zanim zaczniesz go urzeczywistniać. Po prostu przyjdź do nas z pomysłem, a my postaramy się pomóc i też może stworzyć jakąś strategię ochrony tego pomysłu. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Tobie w efektywnym zarządzaniu Twoimi intelektualnymi osiągnięciami. Zachęcam do korzystania z zasobów i wsparcia dostępnego na uczelni. Nie wahaj się zgłaszać swoich prac i szukać pomocy w Centrum Własności Intelektualnej. Twoje innowacje i twórczość są kluczowe dla rozwoju naszej uczelni i całego społeczeństwa. Jeśli masz pytania lub chcesz dowiedzieć się więcej o regulaminie czy prawach własności intelektualnej, zapraszam do kontaktu z Centrum Własności Intelektualnej Politechniki Poznańskiej na kampusie uczelni. Do usłyszenia w kolejnym